Cześć, to ja Kuba S. Kropka. E, Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj to będzie poradnik z wyzwań jedenastego tygodnia z Fortnite'a. Ok, a więc pierwsze wyzwanie to jest złów różne rodzaje ryb. I trzeba właśnie wyłowić różne właśnie rodzaje ryb, tak jak, tak jak to wskazuje. I po prostu na, w grze są różne właśnie ryby, e, które trzeba ł- wyłowić albo właśnie wędką lub harpunem. To już zależy tylko od Was. Okej, następne wyzwanie to jest zaserwuj coś Lewiatanowi i jego wybrance, bo są właśnie oni na randce. I tutaj macie, macie gdzieś mapę, gdzie oni się znajdują, a ja akurat poleciałem na skaliste skarpy. Okej, następne wyzwanie to chodzi o to, żeby podnieść kwiatka czy coś takiego. Jeden jest w sadzie, w tym domku, a drugi na farmie stala. Okej, także w następnym wyzwaniu chodzi o to, żeby y, znaleźć tajemniczą, y, magiczną potkę, taką, y, fi- taką różową, coś, coś takiego. I znajduje się ona właśnie w takim zniszczonym, zniszczonym zamku, ale również znajduje się obok koralowego kasztelu, y, na takiej wysepce tych tak, takich słodkich glutków. Okej, potem trzeba będzie tą samą potkę y, gdzieś zanieść, dostarczyć albo na, na śrubane szuwary, albo y, do slumsów. Okej, zostały nam już tylko dwa. Widzicie, jak to szybko idzie? A więc trzeba znaleźć takie bombonierki, y, które znajdują się na różnych lokacjach. Ja akurat wybrałem sobie z przyjemnego parku. Y, Jedna znajduje się właśnie w, w żółtym domku, a drugi w tym takim modernistycznym. A jeszcze jeden znajduje się też między innymi w domku takim zielonym, na zielonych żywopłotach. Okej, gdy już tylko to wykonamy, trzeba będzie znaleźć kogoś, kto będzie walentynką miłostki. I ym, teraz nie wiem, jak to wyzwanie trzeba wykonać. Albo trzeba będzie właśnie tutaj kliknąć na, na jakąś postać, bądź z nią porozmawiać. A tak prezentują się wyzwania legendarne w tym tygodniu. To co, to by już było wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem. No i pa!